Hej kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Travellers Rest i na wstępie drama. Drama, bo zostałam oszukana. Ponieważ jak poszłam spać ostatnio o 3, to zobaczcie, o której się budzę. O 11. No przecież pół dnia przespałam przez was. No ale trudno. Bulion mięsny robimy. Z wołowinki. A co? No dobra, to w takim razie trzeba jakoś nadrobić ten czas. Wody nie ma. Tak, ostatnio już odkryliśmy, że możemy krawcić sobie wiaderka. Hop. Tutaj pisało mi wielu, wielu z was właśnie, że jak się pójdzie spać o tej 3, to się wstaje o 11, żeby uważać, bo jednak jest to strata czasu. Mamy wiaderko, ale jedno wiaderko to jest tak troszkę mało. Znaczy teraz mamy dwa, ale ja tu chciałam, no właśnie. U, a co to? Aha, zbiornik kuźniczy, dobrze. Dobrze, dobrze, sztabki. Tu nic więcej nie robiłam. Teraz tak, zróbmy jeszcze więcej gwoździ. O, tu sobie zrobiłam gwoździ. Mam węgla. Kilof. To śmiesznie wygląda taka postać z kilofem w łapie. Pokojówka. Tutaj troszkę paliwa. Tu jest paliwo pokazane. Dorzucimy. Wytopimy. To paliwo po co? Tutaj porobimy gwoździe, dobra. I sztabka żelaza. Dobra, to jeszcze wiaderka dwa niech się chociaż zrobią. Deski. Nie no, deski niech się robią, bo te deski na pewno będą przydatne. Dobra, i pisaliście tak, że mogę iść do lasu w ogóle pozbierać rzeczy. Ile mam wiaderek? Jakieś sortowanie? 3. 3 lepsze niż jedno. Wspominaliście, że możliwe, że będzie taka opcja, żeby kupować tak jak kiedyś ze skrzynki, zamiast latać do miasta, no bo jednak na dłuższą metę będzie to trochę upierdliwe, żeby tak latać, nie? W tej i we w tę. Jakieś owoce są potrzebne na sok. W sumie możemy to wstawić już, żeby się robiło i tu piwko, żeby się robiło. Nie wiem, czy dzisiaj otworzę. Jak tam moje piwko, to się starzeje. Jeszcze się starzeje. <laughs> Więc pójdźmy sobie do lasu pozbierać rzeczy. Mam 2 złote. To jest podlane, tak. Tylko że teraz gdzie był las? <laughs> Nie w górę. No w lewo jest miasto. W dół była ta jaskinia. Co się punkty wydawały. Dobrze pamiętam? Teraz... Chodźmy w dół. Bo ja się chyba wtedy spieszyłam, bo był koniec dnia i się stresowałam i biegłam i nie zapamiętałam, gdzie biegłam. Ale możemy tak, przekopać, ale to jest żelazo. Żelazo, no dobra, przyda się. Mam jeszcze na swoim terenie dużo, ale to też się przyda. Czy tu są jakieś rzeczy do zbierania?
Tak nie za bardzo. O, coś jest. Takich to ja nie chcę. O, to jest chyba ziółko jakieś. Tak, to tu byłam. Tu też jest ziółko. To jest kamyk też. O, to jest ziółko. Kurczę, jak się przechodzi z gry na grę, to sterowanie leży. O! <laughs> Ja pamiętam, jak pierwszy raz grałam i mówiliście, zbadaj dokładnie, bo tam można gdzieś jest ukryte przejście. Ale tu trzeba przyjść w odpowiedni dzień, o odpowiedniej godzinie. Ojejku, żebym to ja pamiętała. To był jakiś środek tygodnia chyba. <laughs> Jakiś środek tygodnia, jakaś środa. Nie pamiętam, ale to samo chyba w czasie gry wyjdzie, nie? O, tutaj pełno jakichś... W sumie to są patyki, a tutaj jeszcze można iść? Już dalej nie. Przecież gra nas jakoś poinformuje, że tu można przyjść. Chyba nas informuje, a może nie informuje? Nie pamiętam. Zobaczymy. Zobaczymy, może teraz się zmieniło w ogóle i jest inaczej. Co to? To wygląda, jakby coś tu wystawało i trzymało na głowie. Aha, to była kaczka. Okej. <laughs> Okay. Właśnie, pamiętacie tego sąsiada naszego, co był? Jak graliśmy pierwszy raz, to tu taki sąsiad gdzieś był, ale ja nie pamiętam właśnie, gdzie on był dokładnie. O właśnie, o. Możemy tu wejść? Możemy pogłaskać twoją świnkę albo krówkę. <gasps> Dawaj mleko. Nie możemy mu zabierać. Ojej, o ile on ma... Halo, mogę... O. Violet. <laughs> Witaj, jestem... Może będzie Violetką. Ej, witaj, jestem Violetka. Nie wydaje mi się, żebym cię tutaj kiedyś widziała. Kim jesteś? Jestem Arlinka, właściciel tej tawerny obok. Karczmarka? Musiałaś słyszeć tyle historii o swoich klientów. Może opowiesz mi niektóre z nich. Historie o potworach i tajemniczej magii. Więc lubisz takie rzeczy, co? Jeszcze jak. Tata i wujek Woody byli poszukiwaczami przygód, zanim tata i mama się pobrali. W nocy tata opowiada mi historię o swoich dawnych przygodach. Pewnego dnia opuszczę tę farmę i będę podróżować po świecie, walcząc z potworami i ratując ludzi. Brzmi jak dobry RPG. Wow, jesteś bardzo dzielną dziewczynką. A jak? W ogóle się nie boję potworów. Jeśli kiedykolwiek jakiegoś zobaczę, natychmiast go zabiję moim mieczem. A porozmawiamy o twoich rodzicach. Odkąd się tu wprowadziliśmy, mama się na mnie uwzięła. Nie interesuje jej, czego ja chcę. Obchodzi ją tylko Artur i te jej cholerne zwierzęta. A co gorsza, tata bierze jej stronę. Mówiłam im, że chcę dalej mieszkać w mieście, ale w ogóle mnie nie słuchali. Cieszę się, że tata spędza teraz więcej czasu w domu, ale tęskni za swoimi przyjaciółmi.
A kto to jest Artur? Artur to taki mięczak, spędza cały dzień sam na dworze, marudząc i narzekając na wszystko. O, to czyżby to? W niektóre noce zasypia nawet w łóżku rodziców. Powinien się wstydzić, ma już 5 lat. Próbuję nauczyć mojego brata, żeby był mężczyzną i radził sobie sam, ale mama i tata ciągle mnie za to ganią. A Bob? Znasz Boba? To mój dobry przyjaciel i jedyna ciekawa osoba na tej farmie. Z wyjątkiem mojego taty oczywiście. Pojawił się tu któregoś dnia i wyglądał na zagubionego. Też był samotny, więc szybko się zaprzyjaźniliśmy. Może nie zauważyłaś, ale to prawdziwy kamienny golem. Na początku miałam go na oku na wypadek, gdyby był niebezpieczny, ale okazało się, że jest bardzo dobry. Czyż nie jest niesamowity? Pamiętamy Boba z poprzedniej rozgrywki. I to faktycznie był kamienny golem. To rozumiem, że jest Artur. Dzień dobry. Cześć, dzieciaku, jak masz na imię? Artur? Widzę, że gaduła z ciebie nie jest. Mamusia mówi, że nie powinienem rozmawiać z obcymi. Ma rację, jestem Arlinka, karczmarka. Ma świetne włosy. Okej, nie będziemy zagadywać Arturka, bo widać, że się chłopak stresuje. Mama mu nie pozwoliła rozmawiać z obcymi. Rozumiem, że tam jest mama, ale... Mogę wejść do jej domu. Wow. Może można coś tu od nich kupić kiedyś. To wygląda jak taka lada do sprzedawania. Oj, wydaje mi się, że tutaj będzie nas czekał jakiś sklep. Możemy wejść wam na chatę. Ale nic nie mogę zabrać. <laughs> Kompletnie. Chociaż książki? Też nie. Usiąść przy stole? Ale jak już tu jestem, to już zerknę na górę. O, nie mogę, dobra. Nie patrzcie, 16. Jeszcze dzisiaj sobota. O, idzie mama. O, idzie tata. Buz. Czołem, sąsiadko. Musisz być nową właścicielką tej gospody nieopodal. Swoją drogą wspaniała robota. Ten budynek był w zasadzie ruiną, zanim się pojawiłaś. Na litość boską, gdzie moje maniery? Jestem Buz. Moja rodzina i ja witamy cię na naszej farmie. Twoja rodzina? Tak, moja żona Holly i ja niedawno kupiliśmy tę ziemię. Właśnie wprowadziliśmy się z dwójką naszych dzieci, Arturem i Violetką. Prawdziwe błogosławieństwo od bogów. Potrzebnych było więcej napraw, niż byśmy chcieli, ale warto było. Odkąd Holly otworzyła sklep, zaczęliśmy dostawać zamówienia z całego królestwa. Jeśli czegoś potrzebujesz, nie wahaj się i śmiało ją pytaj. Buduj. O, widzę, że w końcu dojrzałaś do budowy swojego pierwszego budynku. Nie martw się, Buz wyjaśni ci, jak to działa. Z kolei kurnik jest przeznaczony dla mniejszych zwierząt, takich jak kury. Po prawej stronie każdego budynku możesz zobaczyć, ile obiektów tego typu możesz w tej chwili zbudować na swoim terenie. Tutaj możesz zobaczyć, ile będzie kosztować danego surowca, tak? Kiedy tylko zaakceptujesz zlecenie budowy, jej koszty zostaną odjęte z dostępnych materiałów.
O co ci chodzi? Że za drogo? Niech mnie szlag, sąsiadko. Takie są koszty. Gdybym jeszcze bardziej opuścił ceny, traciłbym złoto. Na teraz to tyle. Jeśli masz wymagane materiały, kiedy zaczynasz budynek, będziesz mogła wybrać obszar, w którym chcesz go postawić. Pamiętaj, żeby oczyścić teren, zanim do mnie przyjdziesz. O, 25 desek, 15 gwoździ, 15 złota i 10 kamieni bodajże. Chciałam zobaczyć, no dobra. Okej. A u moje plecy? Poczekaj, jeszcze do twojej żony bym zaszła. A tam jest. Czekaj. Może w sobotę mają zamknięte, dlatego ona nie stoi za ladą. Ale fajna. Witaj na farmie Harvest Hill. Mamy najlepsze produkty, które... O, zaczekaj, prowadzisz tawernę po sąsiedzku. Wiedziałam, że wyglądasz znajomo. Cześć, cześć, miło cię poznać. Jestem Holly, prowadzę farmę Harvest Hill razem z moim mężem Bazem. Mimo że dopiero niedawno otworzyliśmy sklep, mogę ci zapewnić, że nasze produkty są najwyższej jakości. Bez względu na to, czy potrzebujesz zwierząt, czy produktów do opieki nad nimi, mamy wszystko, co może ci się przydać. To o farmie. Chociaż zawsze chciałam otworzyć własną farmę, nie było łatwo zrezygnować z naszego życia w mieście. Baz musiał sprzedać swoją część tartaku, a potem wydaliśmy prawie wszystkie oszczędności na ten teren i remonty. Mimo wszystko myślę, że to była słuszna decyzja. Baz wydaje się znacznie spokojniejszy, odkąd może spędzać z nami więcej czasu i dostajemy coraz więcej zamówień. Razem sprawimy, że nasz biznes będzie się rozwijał. Fajnie. Okej, nagadałam się. A ty kim jesteś? A, to Wioletka jest. Zdążyłam ją poznać i już jej nie poznałam. Dobra, tu przejścia nie ma, tu możemy kamień łupać. Wiesz? Aha, to jest ta podpałka, nie chcemy jej. Okej. O, owocki, tak, będzie na sok. A tu nie ma przejścia. A to jak mam do Boba dojść? A, tędy może. Tu się kiedyś do miasta takiego jakiegoś szło. Chyba tu był Bob. Tak, jest i Bob, ale to za chwilę. Tylko najpierw... Patyk, grzyb. Dawać grzyby. Grzyby. A czemu to tak wolno do ekwipunku wpada? Dobra, jak dają za darmo, to biorę. Nawet kawałek drewna. <laughs> Dzikie zioła. No dobra. Ty jesteś ojciec Boba? Co? <laughs> Nie. Bob szuka, ale Bob nie może znaleźć. Bob, tak masz na imię? <clears throat> Tak, mała Wioletka daje imię. Bob mówi dziękuję. Tak, to ładne imię. Ty przyjaciółka, przyjaciółka Boba i Nugget. Nugget? Kto to jest Nugget? Nugget jest najlepszy przyjaciel Boba. Ona jest bardzo mądra kura. Ona pomaga Bobowi w sklepie. Więc sprzedajesz jakieś rzeczy? Tak, możesz patrzeć. Powiedz Bobowi, czy podobają. No Okej, u niego chyba można kupować jajka, które są ogólnie słabo dostępne. Czy teraz mamy kury dostępne, więc nie będą słabo dostępne. Ale dobra, kupię od niego te jajka. Za 50 groszy. Niech będzie, niech się cieszy. Bob zawsze szuka dobrych rzeczy do sklepu, góra i las pełne pięknych rzeczy. Mówi, że szukasz swojego ojca. Ojciec, Violetka mówi, że ojciec kocha Boba, Bob nie wie. Kamień w piersi boli, ojej. Ojciec zostawia Bob sam. Długo czasu sam i smutny, aż spotkał rodzinę Violetki. Są dobre dla Boba i dali Nugget. Teraz Nugget opiekuje się Bobem. Jak znajdziesz ojca, powiedz Bobowi. Bob przytula albo tłucze, jak usłyszy, co ojciec powie. Tak, dam ci znać, jak się czegoś dowiem. Jesteś dobry człowiek. Nugget i Bob cię lubią. Ojciec Boba. Jakiś duży golem, czy jakiś, kurczę, człowiek, jak w bajce z Pinokio? Może tu mamy, zamiast Pinokia, to mamy Boba. Jeszcze niżej mogę iść? O kurczę. Tu jakieś morze, oceany. Wow. Banany. Ale fajnie, jakie mewy. W ogóle ciekawe, czy ktoś tu mieszka. Może ojciec Boba. Tu jakieś owoce jeszcze rosną. Mogę to łupać? Nie mogę. Kibelki. O, powiedzcie, że to są owoce. Tak. Kokos. A, to są kokosy. No dobra. But. O. Kop? Może gdybym użyła łopaty? Rozgwiazdę mamy. Uuu. Ile dobroci. Nie mogę tego... Może Bob mi pomoże to przesunąć. Ile tu jest dobroci? Ciekawe, czy można łowić ryby. Ogólnie ryby są dostępne. Wodorosty. Zaraz mi się miejsce w ekwipunku skończy. W ogóle 19 godzina. I dzisiaj farma zamknięta. Sobota najlepszy utarg. Najwięcej pewnie gości by było, ale ja tam wolę zamknąć. Wilson. Serwus, już dawno nie widziałem tu nowej twarzy. Jeśli chcesz się czegoś napić, chyba mam kilka piw w domu. O tam, przy okazji jestem Wilson. Miło cię poznać. Tak, w tych okolicach to nie jest zbyt popularne imię. Przybyłem do królestwa kilka lat temu i zostałem, żeby poświęcić się mojej pasji, sztuce. Od tamtego czasu mieszkam tu, na tej plaży, ciesząc się małymi przyjemnościami w życiu. To prawie jak ten. <clears throat> Jak on ma na imię ze Stardew, ten co romantyk, co żył na plaży. Ojej, no teraz nie pamiętam, jak on się nazywał. Będziemy to teraz ubierać. To twój dom jest niesamowity. Bardzo dziękuję, zbudowałem go własnymi rękami. Może pałac to nie jest, ale nie potrzebuję niczego więcej niż tylko miejsca, w którym mogę się ogrzać i pracować. Większość potrzebnych materiałów udało mi się odzyskać z wraku. Pierwsze miesiące były nieco trudne, ale teraz, kiedy dom już jest skończony, wiem, że było warto. Wraku? Jakiego wraku? A tak, właściwie trafiłem tu przez przypadek. Brałem udział w ekspedycji z innymi badaczami, kiedy sztorm rozbił kadłub naszego statku, a my staliśmy się rozbitkami na środku oceanu. To wszystko, co pamiętam. Kiedy odzyskałem przytomność, byłem tu na tej plaży i postanowiłem zrobić z niej mój nowy dom. I nie myślałeś, żeby wrócić? Zabawne, ale kocham moje nowe życie. Teraz robię co chcę, kiedy chcę. Mogłem całymi dniami pisać, mogę całymi dniami pisać, malować albo po prostu wylegiwać się na słońcu. Nie ma rzeczy niemożliwych. Kiedy zorientowałem się, że jestem w stanie przetrwać na własną rękę, postanowiłem, że nigdy nie wrócę do swojego starego życia. Cuda tego świata są po to, by się nimi cieszyć, a nie czytać o nich w smutnych, zniszczonych rękopisach. Rozumiem, miło mi cię poznać. I mnie również. Wpadaj, kiedy tylko chcesz. Spędzanie czasu z przyjaciółmi to jedna z wielu pięknych rzeczy w życiu. A, bardzo sympatyczna osoba. Rozbitek, który stwierdził, że zostaje. No to idziemy zobaczyć, jak sobie mieszkasz. Ale hawirkę masz, o, może troszkę za dużo tu tych beczek, ale ogólnie. Elliot! O, oświeciło mnie, bo szłam alfabetem. Ja zawsze jak nie mogę sobie czegoś przypomnieć, to muszę lecieć alfabetem. I jak natknę się na daną literkę, to mi się przypomina. Także teraz szybko poszło. <laughs> Ja wiem, że to dziwny system, ale to działa. Małż. No i zobaczcie, jakie fajne skarby mamy. <gasps> Ło, ja tu mogę chodzić po tej wodzie troszkę. Ale tu mnie spycha. Ja nie, ja próbuję iść, ale nie mogę. O, może zdążymy je na chwilę. O, to to. Na chwilę otworzyć jeszcze. Sieć. Chodźmy na pomost, żeby później nie było, że coś było na pomoście. No właśnie, ktoś. Hikari. O. Znajdę cię, choćby to miała być ostatnia rzecz, jaką zrobię. Znajdę cię i... A? Co ty tam robisz? Po co tak stoisz? Potrzebujesz czegoś? Lubisz tak sobie wędkować? Lubisz? A czy miecz lubi przyszywać wrogów? Czy włócznia lubi być ostrzona? Nie, straciłam ten przywilej dawno temu. Chyba ona jest. Okej, a biorą chociaż? Słuchaj, nie mam czasu. Może idź już sobie, daj mi spokój. Widać, że wredna. Okej, przepraszam, że przeszkadzam.
No, widać było z twarzy, że wredne takie, tylko nie byłam pewna. Hej, czekaj, chodź tu jeszcze na chwilę. O, czego? Słuchaj, przepraszam. Nie chciałam być nieprzyjemna. Po prostu znaczy wszystko jedno. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Hikari, córka Kujaku. Mam nadzieję, że nie sprawiłam ci przykrości. Jeśli masz ochotę tu łowić, nie przejmuj się mną. W zasadzie byłoby mi miło dla odmiany mieć jakieś towarzystwo. Dzięki, ale nie umiem łowić ryb. Może to i dobrze. Wierz mi, nie masz pojęcia, co... Dobra, już dobra, nie patrz tak na mnie. Widzisz tę starą wędkę obok mnie? Weź ją, jeśli chcesz. Piękna nie jest, ale do nauki wystarczy. O, dzięki. I co teraz? Dobra, lekcja pierwsza. Żeby przechytrzyć swoją ofiarę, musisz użyć właściwej przynęty. W królestwie żyją przeróżne gatunki ryb, a każdy z nich skusi się na konkretny rodzaj przynęty. Oczywiście musisz też wziąć pod uwagę inne czynniki. To, jakie gatunki ryb możesz złowić, zależy od przynęty, której używasz, pory roku i rodzaju wody, w której wędkujesz. Rozumiesz? Tak. Jeśli po kilku próbach zobaczysz, że nic nie bierze, prawdopodobnie nie spełniasz któregoś z warunków. W takim wypadku zmień przynętę albo spróbuj w innym rodzaju wody. Może się okazać, że w słonej albo słodkiej wodzie będziesz mieć więcej szczęścia. Lekcja druga. Wędka to nie tylko narzędzie, to przedłużenie twojego ciała. Czy jest dobrze wyważona? Czy dobrze leży w dłoni? Tak mi się wydaje. W porządku. Im wyższa jakość wędki, tym łatwiej będzie złowić nią rybę. Gorsze wędki nie dadzą rady najcięższym rybom, więc jeśli poczujesz, że masz ciągle trudności ze złapaniem czegokolwiek, będziesz musiała zmienić strategię. I zmienić przynętę albo miejsce, tak? Dokładnie. Wydaje się, że łapiesz, o co chodzi, więc przejdźmy do praktyki. Masz w tej torbie na przynęty, znajdziesz po trochu wszystkiego, czego możesz potrzebować na początek. Polecam błystki, są najwyższej jakości. Kiedy używasz wędki, wciśnij Q i wybierz przynętę, z której chcesz korzystać. Zarzuć wędkę naciskając E i bądź czujna. Zobaczysz, że wkrótce ryby zaczną brać. Ok. A tu jest F, wędkuj. Robak, larwa, przynęta, przynęta, błystka. Proszę bardzo. F. Skoncentruj się na spławiku. Kiedy ryba bierze, spławik zacznie delikatnie się poruszać, aż w końcu pójdzie pod wodę. Wtedy mocno pociągnij wędkę za pomocą F i przygotuj się do walki. Masz, przesuwaj wskaźnik na boki za pomocą myszy, a kiedy znajdziesz się na rybie, przytrzymaj lewy przycisk myszy, żeby zwinąć żyłkę. Jeśli uda się spełnić pasek na dole, ryba będzie to. A. Tak jest! Czuję, że to będzie wspaniała <laughs> Haha, zdarza się nawet najlepszym. Czasami zabranie Za braniem stoją po prostu śmieci. Nie przejmuj się, prędzej czy później złowisz też rybę. Ech, to było dobre. Pamiętam pierwszy raz, kiedy tata zabrał mnie na ryby i... Ach, nieważne, nie zwracaj na mnie uwagi. Cieszę się, że ci się spodobało i słuchaj, przepraszam za moje zachowanie wcześniej. Wiesz co, zostaw sobie tę wędkę. Tylko obchodź się z nią jak należy, zgoda? Wiem, że jest już trochę zużyta, ale mam z nią związanych dużo dobrych wspomnień. Nie martw się, dobrze się nią zajmę. Ja myślę, w każdym razie pewnie jeszcze się zobaczymy. Jeśli będziesz kiedyś w mieście, zajrzyj do nas. Mój ojciec ma najlepsze ryby w całym królestwie. Tylko ostrzegam, sknera z niego, więc nie oczekuj żadnych zniżek. Okej, dzięki. A ja chcę jeszcze powędkować. O. A, muszę trzymać jeszcze lewy przycisk myszki. Gacie złowiłam? Majtki. Składnik. Może lepiej ich nie dotykać. <laughs> Nie doczekajcie, no to ja chcę rybę złowić, a nie majtki. <laughs> Majtki. Ale jakie w ogóle fajne, nie? Takie... Uuu. Drugie... Boże, wszyscy majtki gubią w tych wodach. Może przynęta z owoców morza. Albo nie, weźmiemy larwę. Bo będziemy majtki na ten kurczę błyskotkę wyławiać. O, jest coś. I? O nie, naprawdę but. Za długa jest ta animacja złowienia. Zdecydowanie. Bo człowiek... <gasps> Która jest godzina już? Nie chciała... Ale mnie zmyliło. A to można też myszką zaciągnąć. Nie trzeba koniecznie F-ką. Uuu, coś tu szybko pływa. No to majtki być nie mogą. Jest! Ancios! <laughs> Mamy swoją pierwszą rybkę. Ryby oleiste, mała ryba o intensywnym smaku. Komfort. Komfort? 5, wartość 9. Okej. Dobra. Jak ty miałaś na imię? Hikari. Ona ma sklep. A. Stół ze sprzętem wędkarskim za 2 złote. Okej. No to Hikari, wybacz, ale my musimy wracać do domu, bo jest 22:40. A my mamy jeszcze kawał drogi pewnie. No to <laughs> odcinek z Travellers bez otwierania tawerny. To tego się nie spodziewałam. O, a patrzcie, teraz się nauczyłam, że to można... W ogóle jak się zmienia. Kolejne majtki, ja nie wiem, w tym królestwie wszyscy <laughs> majtki gubią. Serio? O, teraz te X-y będę wszędzie widziała.
Sadzonka dębu. Ktoś sobie zasadził drzewo na środku, a ja je wykopałam. O, robak. A teraz nic innego nie będę widziała, tylko się za X-ami będę rozglądała. <laughs> No. No moglibyśmy na przykład otworzyć na 2 godziny. Opsa. Robak. Tu też będą X-y na moim terenie? Dobra, możemy do drugiej otworzyć. Tu możemy przepiec za mało paliwa. Zrobimy tak. Wiaderko bym chciała. O, bo zimno przecież w tawernie. To zaraz. W końcu w gospodzie, proszę bardzo. Czy mamy coś? Tak. A tu co mamy? Mamy jeszcze trochę soku. Dobra. No trochę zarobimy. O, nie nalałam do końca. No co to by się... Czekaj. Proszę bardzo. Ledwo weszła. Już aferę kręci. Już dramę kręci. Soczek. 2 soczki, 3 soczki, 4 soczki. Proszę bardzo. 50. Mamy jeszcze... A, mamy 2 soczki, to już je naleję, żeby wiedzieli, że już nie ma więcej. Przetrę im stoły. Pierwsza. Zawsze trochę zarobimy expa. Dobra. W sumie oni jedzenie mogą domawiać, to niech się jeszcze domawiają. O, możemy zrobić rybkę. Zrobimy wędzoną rybkę. Tu mamy pieprz, na przykład niech się robi. Tu zrobimy jeszcze kolejne to i nie mamy już drożdży. Hops. O, ktoś tutaj coś wylał. Okej. A ja tą półkę mam. Zapomniałam. A, ja mam w ogóle jakieś piwo. Skąd ja mam jakieś... A nie, co ja mam? A ono się musi zestarzyć jeszcze. Woda. Zapomniałam, mówiliście mi, że właśnie woda to jest też dobry sposób, bo jest darmowa. Znaczy nie jest darmowa właśnie. Zawsze tam trochę wpadnie za nią. Znaczy darmowa w sensie, że my mamy za darmo, bo ze studni Druga, czyli zamykamy. Ostatni dzwonek. Oni jeszcze wszyscy muszą wyjść do trzeciej. Hopsa. No panowie, panie, do widzenia. Bo ja muszę iść spać. <laughs> Jak mam włączone... A, jak mam to włączone, to jest pauza, bo właśnie chciałam... Kurczę, bałagan. No nic, trzeba będzie zrobić porządek, nie? Do widzenia, do widzenia. Do widzenia, dziękujemy za expy. No. Padnie trzeci? Nie, zabraknie pewnie jednego klienta, no oczywiście. No nic, uciekamy spać, bo nie chcemy, żeby nas trzecia zastała. Więc idziemy spać, a ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to bardzo byłabym wdzięczna za łapki w górę. I widzimy się w następnym odcinku. Bye!